Zapraszamy do obejrzenia filmu ze zbiorem animacji klasy siódmej D. Miłego oglądania! Na początek animacja Zuzi Litwinowicz. Animacja Felicji Śliwy. Wiktorii Dąbrowskiej. Antka Hejmera. Tymka Siemieniuka.
Five hours later.
Poli Kuleszy. Wita Kubickiego. Wiktorii Wolskiej. Kuby Jankowskiego.
Kuby Kępy, Maxa Kordalewskiego, Hani Łubisz, Antka Adamowicza, Mileny Niewiadomskiej, animacja Nikoli Gebler, animacja Zofii Zielińskiej, Hani Weiss, Zuzanny Zielińskiej, Leona Kaczora, Leona,
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone.
Jeszcze raz Leona Kaczora. I jeszcze raz.
Am, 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 am.
Leona Kaczora. I ostatnia animacja Gabrysi Kosińskiej.
I już po raz ostatni Leona Kaczora.
Montaż, dźwięk i reżyseria Leon Kaczor. Obsada, producenci filmu oraz scenografia klasa siódma D. Prace wykonane pod kierunkiem Magdaleny Kotary-Marmur. Dziękujemy za uwagę.